Pokładaliśmy w tobie. Wiesz co, nie słuchaj jej, bo po kolejnym razie wyjścia ze stajni to ona w ogóle nie będzie wiedziała, jak się nazywa.
I prosimy Anetę Pietrykowską na Dorianie ze stajni Reta. Przygotuje się Anna Bąk na Eliocie ze stajni Leo.
Ale ty wiesz, on się przed tobą aż ukłonił, już mnie uślimtał. To jest Karolinka na
To nie było jego.
Nie była jego, naprawdę, to jest
Prosimy o rozpoczęcie przejazdu.
Ale wałach na pół tempo. O czym ona mówi? Na pół. Wałach na pół tempo. Ale ty nie wałach. Ty nie wałach.
O! Trzecia przeszkoda. Zrzutka na trzeciej przeszkodzie.
Ajajajajaj.
I bardzo ognisty najazd na przeszkodę numer 4, jak widzę.
Zobacz, on
Ten
Ja
Ślicznie.
Szereg pokonany. Jedziemy do przeszkody numer 5.
A dobrze ci tak, a dobrze ci tak wypadła, a dobrze ci tak. Ale w duchu Lola, ale w duchu się tak gadałem, a dobrze ci tak wypadła, a dobrze ci.
Przeszkoda numer 6. Zero wahań.
Daj jechać do
I żywe najazdy.
Nie, bo zapomnimy o nim. Nie idę tak do kina, bo
I przeszkoda numer 8. Ostatnia. Dziękujemy za przejazd.
Wiemy, bo my się obchodzimy.
I prosimy Annę Bąk na Eliocie stajnia Leo. Przygotuje się Anna Wasz.